Szczęść Boże, moi drodzy, dzisiaj zastanawiamy się nad tym, jak czynić rachunek sumienia. Przede wszystkim wcześniej. Wcześniej i znajdźmy na to czas. Żeby to nie było tak z łapanki, tylko przed spowiedzią świętą, niech to będzie regularna czynność i warto go zacząć od ducha wdzięczności. Dziękować za życie, za ludzi, których spotykamy, za to, że Bóg nieustannie nam błogosławi. A potem dopiero przypomnieć sobie grzechy. Jak to uczynić? Czasami korzystamy z różnych e, takich poradników, z różnych książeczek, ale ja mam wrażenie, że warto byśmy przede wszystkim pomyśleli o tym najważniejszym. Istotą Boga jest miłość, dlatego pytajmy siebie w tych trzech segmentach miłości. Jaka jest moja miłość do Boga? Jak Boga traktuję? Czy mam dla Niego czas? Jaka jest moja miłość wobec bliźnich? Czy potrafię, tak jak Jezus, ofiarować i poświęcać siebie dla innych? I jaka jest miłość wobec siebie? Czy dbam o siebie? Życzę Wam owocnego rachunku sumienia.